Jest taki dzień, bardzo ciepły.
21 grudnia w Miejskim Domu Kultury w Radomsku odbyło się wyjątkowe wydarzenie mikołajkowe, które na długo pozostanie w pamięci uczestników. Organizatorami tego świątecznego spotkania były szkoły Edukacja w Radomsku. Jednym z głównych punktów programu był spektakl przygotowany przez słuchaczy placówki oparty na ponadczasowej powieści Charlesa Dickensa Opowieść wigilijna. Po przedstawieniu odbył się wykład dotyczący emocji. Prelekcja wzbudziła żywe zainteresowanie i była doskonałym uzupełnieniem artystycznej części programu. Kulminacyjnym momentem wydarzenia było ogłoszenie wyników świątecznych konkursów organizowanych przez szkoły. Laureaci odebrali nagrody, a ich kreatywne prace wzbudziły podziw publiczności. O szczegółach wydarzenia opowiedziała Marzena Żemejda-Zybura, dyrektor placówki.
W programie mamy opowieść wigilijną w wykonaniu naszych słuchaczy, którzy tworzą edukacyjną grupę teatralną. Później będzie wykład o emocjach, które można zamknąć w fotografii. Następnie będzie taka część dla naszych słuchaczy głównie, mianowicie przedstawienie wyników świątecznych konkursów, które to nazywały się Grudzień z książką, najpiękniejsza kartka bożonarodzeniowa i logo szkolnego wolontariatu.
Jak podkreśliła, wydarzenie miało charakter integracyjny.
Jesteśmy w przededniu świąt Bożego Narodzenia, w takim klimacie świątecznym. Chcieliśmy, planując to wydarzenie, zorganizować dla naszych słuchaczy taki czas, żeby wspólnie razem poświętować sobie troszkę i żebyśmy mogli porozmawiać, żebyśmy mogli nacieszyć się również sobą, no bo w szkole są również zawierane takie relacje koleżeńskie i przyjacielskie też.
Dyrektor podsumowała kończący się rok 2024 w szkołach Edukacja.
Myślę, że to był taki czas bardzo intensywny i dla naszych słuchaczy, i dla naszych pracowników, nauczycieli, pracowników administracyjnych. Dlaczego? Dlatego, że oprócz standardowej działalności oświatowej, szkolnej, takiej, którą można spotkać w każdej szkole, mocno również organizujemy to, co wynika również z przepisów prawa, mianowicie stawiamy też na działalność kulturalną i tych wydarzeń było bardzo dużo. Właśnie ostatnio przesłałam również do druku książkę, która będzie właśnie zbierała te wszystkie nasze wydarzenia z całego roku.
Nauczycielka i kierowniczka Radomszczańskiej Biblioteki Jolanta Męćkiewicz była autorką wykładu o emocjach. Jak zaznaczyła, biblioteka przez ostatni kwartał była organizatorem wielu ciekawych inicjatyw.
Biblioteka od samego początku włącza się w tak zwaną akcję Moja Mała Ojczyzna, a więc jesteśmy otwarci dla mieszkańców regionu tutaj najbliższego. Głównie celujemy w mieszkańców Radomska, bo wiadomo, <clears throat> z racji tego, że mają blisko.
I co miesiąc staramy się, żeby biblioteka zachęcała jakimiś akcjami. Był spacer po zabytkowym Radomsku, zakończony konkursem na szkic, jakiś rysunek. Była również, mamy taką rozpoczętą akcję, że będziemy robić wystawę gablotowe w bibliotece, jeżeli chodzi o imienników naszych ulic radomskich. A więc wiemy, Reymonta, Jana Pawła II, także odbywają się w bibliotece. Mało tego, że <clears throat> nie tylko w Radomsku, ale są też przenoszone w formie późniejszej do biblioteki w Wieluniu. Spotykamy się z różnymi fajnymi ludźmi. Zapraszamy na pana Artura też Giemzę, który jest poetą w Częstochowie. Są wieczorki poetyckie, jest spotkanie z książką, ale niezależnie od tego non-stop biblioteka prowadzi w ramach terapii biblioterapię. I to jest najważniejsze. Każdy może do nas przyjść, polecimy książkę. Myślę, że skorzystają z tego.
Małgorzata Rojek i Joanna Michalak to słuchaczki szkół Edukacja. Wyraziły swoją opinię na temat placówki.
Atmosfera bardzo fajna, serdecznie polecamy szkołę. Wszystkie tutaj zajęcia, możliwości, pomysły. Pani dyrektor tutaj jest bardzo otwarta, realizuje wszystkie nasze pomysły. Można możliwość jeżdżenia na wycieczki, różnego rodzaju rodzinne tutaj spotkania w szkole, poza szkołą.
Bardzo się dużo dzieje w szkole. Proponujemy obserwować stronę szkoły, gdzie są wszelkiego rodzaju warsztaty, gdzie osoby z Radomska mogą przyjść na te warsztaty. Poza warsztatami takimi stricte plastycznymi są jeszcze organizowane spacery historyczne, gdzie można jak gdyby swoją kreatywność pokazać. Jest naprawdę bardzo, bardzo dużo imprez, gdzie każdy coś dla siebie znajdzie.
Obie kobiety brały udział w spektaklu Opowieść Wigilijna. Zdradziły, jakie role odegrały.
Ja jestem Bobem, czyli ojcem rodziny.
A ja gram ducha, takiego ducha nadziei na poprawę tutaj naszego głównego bohatera, żeby jednak zmienił stosunek do świąt.
W przedstawieniu brały udział również dzieci.
Dzieci są fantastyczne, dzieci są bardzo spontaniczne. Ich tak naprawdę nie trzeba w ogóle przygotowywać do roli, więc naprawdę, zresztą Państwo zaraz zobaczycie, one są bardzo naturalne na tej scenie.
Socjolog Zuzanna Dobrowolska i psycholog Katarzyna Meger, odpowiedzialne za terapię zajęciową, wyjaśniły, na czym polega ich praca w szkole.
Jesteśmy głównie odpowiedzialne za terapię zajęciową. Z naszymi słuchaczami staramy się robić zajęcia praktyczne. Wspieramy ich tak naprawdę w każdej dziedzinie. Otworzyliśmy też świetlicę przy naszej szkole, dzięki czemu mamy możliwość tej grupy teatralnej utworzonej, która dzisiaj tutaj będzie się nam przedstawiała i prezentowała.
A pani psycholog?
Wspieramy naszych słuchaczy, organizujemy różne warsztaty, różne zajęcia kreatywności, różne zajęcia, również nasi słuchacze mogą przyjść z własnymi dziećmi i dzieci razem z naszymi słuchaczami biorą udział w zajęciach. Wspieramy również naszych słuchaczy emocjonalnie. Prowadzimy różnego rodzaju spotkania ze słuchaczami. Nasza szkoła ma na celu wsparcie emocjonalne. Głównym takim założeniem jest empatia. Wzbudzenie empatii w naszych słuchaczach, ale nie tylko. Bardzo duży nakład też kładziemy na to, żeby jak rodzice nie mają z kim dzieci zostawić, są zapracowani tak naprawdę i często mówią, no jak, my w takim wieku mamy się uczyć, ale mamy rodziny, mamy tyle obowiązków, my w tym im pomagamy, że mogą przyjść z dziećmi, mamy kącik w naszej bibliotece dla dzieci, wspieramy ich w taki sposób, żeby znaleźli czas dla siebie, ale również i mogli dalej doskonalić swoją edukację. Na naszych warsztatach terapii zajęciowej kreatywność, kreatywność, bo tak naprawdę przyszły terapeuta zajęciowy powinien być kreatywny i wszechstronny, dlatego że spotyka się z różnymi osobami, i z osobami z niepełnosprawnością, i z seniorami. I my w tym kierunku staramy ich przygotować do tej pracy.
Obie zaprosiły do zapisów na zajęcia w szkołach Edukacja, by doskonalić swoje kompetencje zawodowe.
Zapraszamy do naszej szkoły, zapraszamy na nasze warsztaty i trzeba ćwiczyć. Ćwiczyć, nie poddawać się, ćwiczyć. I dużo działań takich kreatywności, gdzie powiem, podczas naszych wakacyjnych spotkań też mieliśmy warsztaty, przychodziły panie z zewnątrz. Nawet miałyśmy jedną panią psycholog też na warsztatach, rozluźniały się osoby dorosłe, potrafiły się odłączyć od tych codziennych przykrych sytuacji, które nieraz mają, od tego zmęczenia, która jest przez pracę wywołana. Ale ja jeszcze chciałam powiedzieć na zakończenie. Zbliżają się święta i powiem tak, szkoła edukacja jest jak magia. Słuchaczki, które już ukończyły u nas edukację, wracają do nas, wracają chętnie na warsztaty, chętnie nas wspierają również też w działaniach, dlatego też my wszystkich zapraszamy na nasze warsztaty, do naszej szkoły.
Dokładnie tak, zapraszamy bardzo serdecznie. Przede wszystkim u nas króluje otwartość, dobre samopoczucie, cały czas jesteśmy z uśmiechem na twarzy, jesteśmy taką super społecznością, która się razem trzyma i myślę, że to jest właśnie ta magia, o której tutaj pani psycholog wspomniała.
Dokładnie. Magia, która nam towarzyszy i która z nami jest.
Jasne.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Dyrektor do spraw dydaktycznych szkół Edukacja w Radomsku Sławomir Zegura przekazał, że co roku coraz więcej osób zasila szeregi szkoły.
Oj, to jest tak już co roku coraz więcej. Cieszymy się z tego niezmiernie.
No już można powiedzieć, że mamy trzycyfrową ilość słuchaczy. No jeszcze trzycyfrowej ilości nauczycieli nie ma, ale oczywiście jest już sporo nauczycieli, tak? Tak więc dokładnie nie powiem pani ile, bo to są i kursy, i szkoła stacjonarna, w trybie zaocznym również, więc i liceum, więc tutaj oczywiście tych nauczycieli nawet, którzy mają niewielką ilość godzin dydaktycznych, ale no, tworząca jakby cały zespół jest spora.
Jak zaznaczył, rok 2024 obfitował w rozmaite inicjatywy.
Bardzo, bardzo dużo się działo. Wiele inicjatyw. Wymyślamy te inicjatywy spontanicznie, wychodzą oddolnie od słuchaczy bardzo często. Wynik tego, że po prostu sami chcą coś tworzyć, inspiruje nas, żeby im to wszystko udostępnić. No i efektem tego jest no, już jakby spotkanie tutaj, w tej sali większej, bo jednak stwierdziliśmy, że w naszych murach <laughs> może braknąć miejsca na tak ważne wydarzenie przedświąteczne. Także no, wspaniały rok. Cieszymy się i chcemy, żeby szło tak dalej.
Swoją refleksją na temat wydarzenia podzieliła się również wicedyrektor Anna Owczarek.
Dzisiaj mamy takie wielkie wydarzenie Szkoły Edukacja w Radomsku, Mikołajki, gdzie zaprezentujemy sztukę. Tutaj przed chwilą wypowiadała się pani reżyser Zuzanna Dobrowolska. Wystawiamy opowieść wigilijną. Będą też nagrody dla uczestników trzech konkursów.
Nauczyciel Karol Druż wyjaśnił, czym się charakteryzuje nauka w szkołach Edukacja.
Taką podstawową różnicą między nauczaniem w szkole podstawowej, w szkole, gdzie nauka jest obowiązkowa, a tutaj, gdzie nauka nie jest obowiązkowa, bo studenci przychodzą sami, jest taka, że tutaj studenci przychodzą i chcą się uczyć, a w szkołach wiadomo, jak jest przymus, nie zawsze każdy chce się uczyć. Niektórzy chcą, niektórzy nie chcą, a tutaj każdy, kto przychodzi, chce się uczyć.
Podkreślił także, że słuchacze chętnie biorą udział w różnych przedsięwzięciach.
Studenci też biorą czynny udział w przedstawieniach, w wykonywaniu różnych prac, tutaj konkursach. Bardzo pozytywnie odbieramy uczestnictwo właśnie studentów. Studenci nie tylko garną się do nauki, ale też do zajęć tak jakby dodatkowych.
Mikołajkowe spotkanie było doskonałym przykładem, jak łączyć naukę z kulturą, oferując uczestnikom chwilę refleksji w przedświątecznym czasie.